Nieregularność przyjmowanych posiłków, dieta uboga w składniki odżywcze, wysoko przetworzone potrawy i produkty, brak dziennego rytmu picia wody, ograniczona ilość snu, duża ilość stresu. Wiele z tych czynników wpływa właśnie na nasze zdrowie. Zapraszam Cię na kilka minut filmiku, w którym wytłumaczę Ci, w jaki sposób możesz poprawić swój styl życia, swoje nawyki żywieniowe, przez to poprawić jakość i cieszyć się, czerpać radość z życia. Osoby starsze to grupa osób szczególnie narażona na niedobór składników odżywczych w diecie. Czynników jest wiele, poprzez czynniki społeczne, samotność, oczywiście choroby sercowo-naczyniowe, współistniejące, choroby układu pokarmowego. Wiele, wiele przyczyn sprzyja tutaj na niedobór składników odżywczych w diecie. Czym są te składniki odżywcze? Przede wszystkim to związki chemiczne, substancje odżywcze pozyskiwane przez pokarm pochodzenia roślinnego lub zwierzęcego, które w odpowiedni sposób, w odpowiednich ilościach przyjmowane, zabezpieczają nasz organizm przed różnego rodzaju chorobami i infekcjami. Składniki odżywcze to wyróżniamy przede wszystkim wodę, białka, tłuszcze, węglowodany, sole, witaminy, sole mineralne i witaminy, a także od dłuższego czasu i wielu ekspertów kłoni się nad substancją odżywczą, jaką jest błonnik pokarmowy, włókno pokarmowe. Głównym składnikiem odżywczym, na który seniorzy i ich opiekunowie powinni zwrócić uwagę, to białko. Dobrej jakości, wysokowartościowe białko, czyli tak naprawdę pełne w aminokwasy, białko pochodzenia roślinnego i zwierzęcego. Dzięki odpowiedniej podaży białka mamy możliwość budowania masy mięśniowej, czy też zachowania masy mięśniowej. Uchroni nas to przed zanikiem masy mięśniowej i oczywiście budujemy siłę. Przyspieszymy gojenie się ran, różnego rodzaju odleżyn, ale również wspomagamy układ odpornościowy w walce z zakażeniami, chorobami. W pewnym okresie naszego życia jest już to białko bardzo potrzebne. Białko pełnowartościowe jako składnik budulcowy naszego organizmu powinniśmy pozyskiwać z białego mięsa, ryb, jaj, ale również bardzo ważne są przetwory, różnego rodzaju przetwory mleczne, tak, w których powinniśmy zaopatrzyć naszych seniorów. Przetwory mleczne, również sfermentowane przetwory mleczne, takie jak jogurty naturalne, kefiry, maślanki, w naszej diecie, w diecie seniorów powinny zostać z pewnością uwzględnione. Nie tylko ze względu na żywe kultury bakterii i oczywiście odżywianie naszego układu pokarmowego, ale również właśnie na dobrze przyswajalne wapń, potas, witaminę D i właśnie bardzo dobrze przyswajalne i wartościowe, cechuje się dużą wartością, białko.
Kolejnym składnikiem odżywczym wartym uwagi są węglowodany. Węglowodany dzielimy w głównej mierze na dwie jednostki. Węglowodany proste o mniejszej zawartości błonnika pokarmowego to są właśnie te węglowodany proste, szybko przyswajalne przez nasz organizm, ale również mamy tutaj bardzo duży wyrzut glikogenu poprzez bardzo prostą drogę przyswajania węglowodanów, bardzo szybki wzrost energii i również szybki jego spadek, co nie jest dobre w diecie seniorów, ponieważ posiłki powinny być podawane regularnie i w odpowiednich czasach powinny zaspokoić naszą podaż na węglowodany jako te pierwsze paliwo. Kolejnym węglowodanem są węglowodany złożone. Węglowodany złożone o większej zawartości błonnika pokarmowego i to są te węglowodany, które trawią się dużo dłużej w naszym organizmie, czyli zapewniają nam energię i sytość na dłuższy czas. Tak, żebyśmy mogli pomiędzy posiłkami spokojnie nie podjadać, nie dodawać kolejnych produktów, przede wszystkim bez żadnego słodzidła w postaci różnych cukrów. Węglowodany proste możemy spotkać pod postacią białego pieczywa, białych makaronów, ryżu, niektórych owoców. Dlatego starajmy się i przede wszystkim pierwszego słodzidła, które używamy na co dzień. Starajmy się ograniczać w naszej diecie, a przede wszystkim w diecie seniorów. Węglowodany złożone przede wszystkim powinniśmy pozyskiwać z ciemnego pieczywa, mąk grubego przemiału, kasz, które są zbawienne dla naszego układu pokarmowego, ale również niektórych owoców i warzyw. Dieta węglowodany złożone powinna być bogata, ponieważ ze względu na błonnik pokarmowy, który będzie oczyszczał nasz układ pokarmowy, również zapewniamy sobie długofalowy zastrzyk energii i niechęć do podjadania pomiędzy posiłkami. Niedobór substancji odżywczych to problem osób w różnym wieku. Szczególnie dotyka osób starszych. Aby zminimalizować straty właśnie substancji odżywczych, powinniśmy używać jak najświeższe warzywa i owoce. Powinniśmy jak najmniej obrabiać nasze produkty, głównie obróbką termiczną, zrezygnować ze smażenia, również w niektórych elementach gotowania. Zastąpmy to gotowaniem na parze, czy też blanszowaniem niektórych produktów. Im bliżej świeżości, tym lepiej. Im bardziej kolorowo na naszym talerzu, tym lepiej. Im bardziej różnorodnie, tym więcej składników odżywczych potrafimy wyciągnąć z jednego posiłku. Pamiętajmy, że regularność spożywania naszych posiłków ma tutaj ogromne znaczenie, szczególnie dla seniorów i również gospodarki lipidowej, jak i cukrowej. Warto zwrócić uwagę nie tylko na obróbkę termiczną, ale również na obieranie warzyw i owoców, szczególnie jeśli nie jest to konieczne. Nazywam się Damian Kamiński, od kilku lat pomagam osobom w różnym wieku w problemach żywieniowych, również w postawach i zmianach nawyków żywieniowych.